Witam Was serdecznie z naszego salonu L'amour. Dzisiaj przychodzimy do Was absolutną petardą na twarz, podbródek, szyję, dekolt. Jest to zabieg multipolar z endermologią. Multipolar, wiązka lasera multipolarna, która niesamowicie regeneruje komórki skóry, rozjaśnia nam twarz. Działamy bardzo silnie na przebarwienia oraz blizny, naturalnie też na komórkę tłuszczową, dzięki czemu możemy również walczyć z niechcianym podbródkiem. Jest to zabieg całkowicie bezinwazyjny. Pracujemy dwoma głowicami, większą oraz mniejszą, aby zabieg był precyzyjnie wykonany. W drugim etapie zabiegu wykorzystujemy endermologię. Jest to wiązka lasera bipolarna oraz podczerwień. Również przy tym zabiegu działamy nieinwazyjnie. Dzięki zabiegowi endermologii na twarz niesamowicie pobudzamy układ limfatyczny, odprowadzamy wodę z twarzy, również zaznaczamy kości policzkowe, robimy naturalną wolumetrię twarzy, skóra jest rozjaśniona, wyszczuplona oraz pełna zdrowego wyglądu. Na zabieg endermologii z multipolarem na twarz mamy dla Was minus 20% oraz dwa zabiegi gratis. Możecie zakupić w pakietach 8, 10 bądź 12. Piszcie, dzwońcie, odpowiemy na Wasze wszystkie pytania, umówimy Was na bezpłatną konsultację. Zapraszamy.